Wydaje mi się, że tak naprawdę najwięcej sprowadza się do tego, czy jesteś wystarczająco dojrzałym człowiekiem, żeby po pierwsze móc prowadzić siebie i dopiero wtedy prowadzić innych. Bardzo mocno z tego, co zauważam, ma znaczenie, czy kierujesz się swoim ego, czy robisz to dla potrzeby chwilowych zastrzyków dopaminy dla siebie, satysfakcji, czy masz większy obraz sytuacji, czy masz w tym wszystkim jakiś cel i wiesz, że to jest bardziej długoterminowy proces, a nie jednorazowe właśnie takie dostarczanie sobie, może i zespołowi przyjemności, właśnie te, te, te zastrzyki dopaminowe, albo to, to takie karmienie się, że tutaj zdobyłem, tu osiągnąłem, tu zarządziłem. Jeżeli wychodzimy z tego miejsca, to ani siebie dobrze nie poprowadzimy w życiu, ani na pewno nie poprowadzimy innych. Także ten mindset, po pierwsze to osadzenie, dlaczego robię to, co robię. I też taka właśnie świadomość, co to dla mnie znaczy. Ja czasami tak to porównuję, żeby to bardziej zobrazować. Możesz samodzielnie prowadzić motorówkę bardzo szybko, dotrzesz do celu, ale możesz też włączyć sobie mindset kapitana wielkiego statku i patrzeć bardziej z perspektywą, nawigować, zastanawiać się, co w jaki sposób działa, dokąd nas to doprowadzi, czego potrzebujemy, żeby to osiągnąć.